Cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale, a jestem Donia i zapraszam was na trzeci dzień wyjazdu. I teraz wybieramy się do Władysławowa, do Media Expert, ponieważ pada i dlaczego by nie. Słuchajcie, chodzę sobie teraz um, po Media Expert.
Jesteś.
Siedzimy sobie teraz w Media Expert i tu jest ostra kolejka, dlatego
Big problem z jakąś reklamacją.
jakaś jest reklamacja, jest kolejka, a my już tutaj mamy zakupy nadziebane dla...
My już mamy pod pachami zakupy i czekamy, żeby kupić.
Moja mama takie śliczne włosy krótkie, wiecie, też bym chciała mieć takie.
Ona się podlizuje, bo właśnie wystąpiła od nas szmal.
Nie.
<laughs> Tak.
Nie. Właśnie pokazuję Wam, nad czym się zastanawiamy. Moi drodzy, wróciliśmy z Media Expert i chciałabym Wam powiedzieć, co kupiliśmy. Rzeczy, które nie dotyczą mnie, to Igor kupił sobie jakąś grę, tata kupił sobie nowy telefon, mama kupiła sobie mini bandę. Ale rzeczy, które bardziej dotyczą mnie, jest to, uwaga, taki... Mamo, co to jest? Jak to się nazywa? Lokówko suszarka?
Tak.
Dobra, i ja Wam teraz wszystko pokażę od środka, bo ja, wiecie, też z tego będę korzystać, nie? Tutaj tak wygląda sprzęcior. Podobno jest fajny, mama to wybierała. I no ja jej wierzę, nie? Tutaj jest jakieś różne są główki, dziwne, jak od odkurzacza trochę. Dobra, nieważne. I drugą rzeczą, która dotyczy mnie najbardziej, ja sobie, moi drodzy, wybrałam y, smartwatcha. Tak. Jeżeli kogokolwiek by interesowało, jaki to jest smartwatch, y, to ja pokażę Wam tylko i wyłącznie opakowanie. Jak coś, to i tak Wam napiszę w komentarzu. Y, I y, wygląda on w ten sposób. Tydum, tydum, tydum. Jest y, w takiej kolorystce, to jest podobno kolor złoty, no ale to jest taki beżowy, jak widzicie, tu jest ewentualnie takie złoto. I, i jest tak, taki sobie wybrałam. Mam nadzieję, że będzie mi służył. Wiecie, on ma tam różne takie opcje, jak ktoś będzie do mnie dzwonił, to dostanę powiadomienie, mierzy mi tętno, jakieś takie treningi i tak dalej, to tam wszystko się yy, nalicza. Więc głównie yy, do, do tego tak. No i oczywiście godzina, data, pogoda i tak dalej, takie różne funkcje. I to by było na tyle. I dostałam jeszcze taki kabelek, ładowarkę od tego.
Jak otworzyłam, to było w naładowanie siedemdziesiąt procent, więc nie muszę go teraz jeszcze ładować. Ogólnie jego bateria starcza na, to w-, różni od używania, ale od dziesięciu do czternastu dni jego bateria i wygląda to w ten sposób. Tutaj, wiecie, daje się na ten tył zegarka i jest tutaj U S B. E, tak. Czy coś jeszcze? Mamo, myślę, że coś jeszcze powinnam powiedzieć?
Nie wiem. Nie mam pojęcia, co byś chciała jeszcze.
E, jak coś, to i tak będę Wam przecież mówić wszystko co i jak. E, a teraz, moi drodzy, wybieramy się na obiad, ponieważ dochodzi już trzynasta. E, teraz będę mogła sobie spojrzeć, tak, jest trzyna-, jest dwunasta czterdzieści sześć. E, no i będziemy lecieć. Tym razem nie będziemy lecieć do, ym, do jakiejś knajpy albo do, do tego, do jakiejś randomowej knajpy albo do rybaka, tylko gdzie, mamo? Na, na słoneczną.
Eee, to jeszcze nie wiem, czy nie do rybaka.
Jak, na, jakiej, na jakąś słoneczną chcieliście iść?
Do słonecznej restauracji, tak. Restauracja Słoneczna.
Restauracja słoneczna. No dobra, bo to ktoś tam, tam na kanale moim rodzicom mówił, że jest git, także no my wierzymy w to i pójdziemy może to sprawdzić, a jak nie, to na pewno pójdziemy do rybaka, bo tam jest wszystko sprawdzone. Mamo, a ty może też pokaż y, swoją mini bandę mi, to ja im pokażę.
Mu się ładuje.
Ale to odłącz na chwilkę.
Mhm.
Moja ma mini, moja mama ma mini bandę piątkę. Nie wiem, czy to tak się wymawia, jak ja to mówię, ale wygląda to w ten sposób. U, tutaj widzę jest English włączony.
Nie, to tak z ustawień wynika, wiesz? Ja tam jeszcze nic nie ustawiałam.
Okej, dobra. W każdym razie moja mama sobie domówiła do tego jeszcze taką e, bransoletę, bo normalnie to wiecie, że są takie silikonowe czarne. E, natomiast mm, no, tak to wygląda. Moja, mojej mamie się taki podobał i było dużo kolorów tego złota. To jest taki różowy złoty niby, ale on nie jest taki bardzo różowy. E, jest też bardzo ładna, podoba mi się. E, I właśnie teraz będziemy lecieć już szybko. Także koniec tego klipu, koniec gadania o zegarkach. Moi drodzy, jest tutaj dość mała karta, ale ja się nie zrażam. Ja zamówiłam sobie schabowego po polsku z ziemniakami i mam kompot wieloowocowy już nalany.
No, normalnie, schabowy. Byle jak.
Mam nadzieję, że będzie dobrze, bo jak nie, to stąd wyjdę i pójdę do rybaka.
<laughs> Będzie dobrze, nie przejmuj się.
I już, i już wtedy będzie tyle.
Moja ocena końcowa to sześć, w porywach do siedmiu, takie sześć i pół na dziesięć.
Następny.
Dziękuję, do widzenia.
Idziemy, bo
Słuchajcie, był tutaj taki jeden, przychodził się, był nawet, nawet git, ale on tak się patrzył, że mama nagrywa, że od razu dostał,
Naprawdę? Dobrze, że mama tego nie widzi, bo przed plecami siedzi do wyjścia.
do, dostał, dostał krechę ode mnie, bo jak to się patrzy na ludzi, którzy robią, robią swoje, tak? Ja robię swoje. Ja czekam na gofra, nie mama mnie nagrywa teraz, nie wiem po co zupełnie. Ja czekam na gofra, a gofr nie idzie.
<laughs> Nie idzie, a on chyba kawę pije.
Zamówiłam sobie z bitą śmietaną. Ty co? A ty jej dwójkę dałaś na studia.
<laughs> A jej, ta, ja każdemu daję w kubeczek dwójkę na studia, a podejrzewam, że mało kto studiuje, nie? <laughs>
Ja myślę, że oni tutaj całorocznie pracują w tych sklepikach.
Całorocznie tutaj pracują.
Myślę, że mają taki obrót. To ale sobie tą kamerę.
Co wy, Marzanka, świrujecie?
Oj, Donia. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Pan zasugerował się, to nie dla mnie. <laughs>
No dobrze.
Smacznego, Dominisiu.
Super smakuje?
Taki, słuchajcie, takim misiem i nutellą.
My nie jemy, bo my jedliśmy obiad, to wiecie, nie możemy jeść, a,
Tak.
My to jesteśmy z mężem po obiedzie, ale Dominika to chyba nie jadła dziś tego obiadu.
a dzieci zjedli i obiad. Ja nie jadła.
Ja nie jadłam tego schaba, co tam był.
Ona specjalnie zostawiła jeden gryz schaba, żeby mieć miejsce na tego gofra.
On tam tylko leżał. To tak mówisz do mnie? Mmm, Nutella.
Nutella?
Mhm.
Dobre?
No.
No.
dziesięć na dziesięć.
dziesięć na dziesięć, no to dobre.
Cześć, moi drodzy. Troszeczkę o was zapomniałam, ale ja już to naprawiam. Słuchajcie, byliśmy w takim, wydaje mi się, że w większości takich nadmorskich miasteczek będzie taki stragan z książkami. One są chyba powystawowe, bo są takie, wiecie, tam książki za złotówkę czy coś takiego, czy za dziesięć.
Za dziesięć, no.
I ja przyszłam do was, mamy trzy takie książeczki. Pierwszą książkę to jest taka książka fest rozluźniająca. Ja ją kiedyś już zgłębiałam, o czym ona jest, bo to jest autor od Gwiazd Naszych Wina. Ja Gwiazd Naszych Wina czytałam dwukrotnie, więc myślę, że też będzie git. Później, uwaga, jest książka Jak zerwać z, ze swoim tele- smartfonem. Nie lubię tego słowa, dlatego używam tele- telefonem. Jakbym kiedyś była uzależniona, to po prostu użyję tej książki i tutaj jest bardzo fajnie. Yy, najpierw jest pierwszym krokiem, yy, wiecie, i jest tak. Yy, Pierwszy dzień i tak dalej, drugi dzień i tak dalej. Taki wiecie, takie challenge. I później mamy, liczy się efekt. To jest jak pobudzić swoją produktywność. I to jest książka, która daje wskazówki, wskazówki, sugestie i różne rzeczy, żeby swoją produktywność bardziej um, mądrze gospodarować czasem i żeby być bardziej produktywnym. I jakieś takie sztuczki tutaj powinniśmy w tej książce znaleźć. Ja oczywiście na razie mam co czytać, ale no te książki były w śmiesznych cenach. piętnaście, szesnaście, dziesięć. I co my jeszcze później robiliśmy? Później lataliśmy za dresem dla mojej mamy.
Mama zaraz się przebiera i wtedy pokaże.
Mama zaraz się przebiera w niego i nam pokaże. Później byliśmy w takim osiedlowym sklepiku, ale to tam kupiliśmy jakąś wodę, wiecie, jakieś takie rzeczy do domku. Eee, i, I tak, zjadłam gofra, ale to tam moja mama wam nagrywała. I teraz będę znowu robić to co wieczór. Moja rutyna jest taka, że po prostu ogarniam się i robię dla was filmiki. Przyszłam sobie, moi drodzy, tutaj zaraz obok jest taki niewielki lasek. Ja tutaj przyszłam z moim pieskiem. Pierwszy raz idzie na nowej smyczy ze mną. I mam nadzieję, że jej się podoba. Fajnie tu jest, bardzo cichutko i tylko słychać te drzewa. I zaraz wam pokażę, jak mój pies biega, bo ona jest generalnie leniwa i rzadko biega, ale jak ją poproszę i mu mówię, i powiem: Finka, chodź biegniemy, to pobiegnie ze mną. Finia, biegniemy! Chodź, dawaj, biegniemy! Szybko, patrz tam, kot, kot, biegniemy! Biegniemy, biegniemy, kot, szybko, szukamy kota, dawaj! No, nastroszona jest, ale jej to szybko mija, no to jest leniwy pies. Ale taki lasek bardzo blisko, blisko zamieszkania, naprawdę super, tylko że on jest, wydaje mi się, często, em, często, często chodzony. W sensie ludzie często tutaj chodzą, wiecie, na plażę, z plaży i tak dalej. Dobrze, moi drodzy, a więc to by było na tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zapraszam do oglądania kolejnych. Tutaj macie mojego Instagrama i TikToka. Ja Was zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrybowania. A ja się z Wami żegnam. Pa, pa!